Witajcie, szanowni państwo, w kolejnym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku przyjrzyjmy się potencjalnemu a, preludium do dymisji jednej z najgorszych ministrów w najgorszym rządzie Donalda Tuska. Chodzi o Barbarę Nowacką, która jest krytykowana ze wszystkich stron, nawet ze strony uczniów, a mimo to Donald Tusk trzyma ją w rządzie. Podczas ostatniego Sejmu, na którym wyjątkowo premier był obecny, mógł usłyszeć wiele krytyki w kierunku Nowackiej. Także ze strony byłego posła Koalicji Obywatelskiej, który w ramach protestu przed działaniami minister edukacji zrezygnował z członkostwa w K O. Po jego wystąpieniu Tusk chyba miał parę mocnych słów do powiedzenia swojej podwładnej.
Dziękuję bardzo. Nie było żadnego wniosku.
Marcin Józefaciuk, który zasłynął z czasem dziwnych akcji, zanim został posłem, był nauczycielem i dyrektorem szkoły, a w Sejmie nie zostawił suchej nitki na Barbarze Nowackiej, ujawniając jej niekompetencje w tym resorcie, potwierdzając to, co o niej mówi wielu krytyków, co może martwić rodziców.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jak próbowałem wielokrotnie wykazać, obecna reforma edukacji jest nieprzygotowana. Ja, nauczyciel siedmiu przedmiotów, były dyrektor szkoły, były inspektor organu prowadzącego, do niedawna członek Komisji Edukacji i Nauki, nie mam pełnej wiedzy o zmianach, a co dopiero nauczyciele, rodzice, organy prowadzące, którzy za kilka miesięcy mają wykonywać tę reformę. Pani minister, przed głosowaniem za chwilę mam pytanie, dlaczego dwa dni temu do konsultacji przedstawiono inną podstawę programową z geografii niż ta, nad którą dzisiaj głosujemy? Dlaczego przedstawiono inną niż ta, którą wypracowali e, eksperci na zlecenie I B E? Szanowni Państwo, reforma jest niegotowa, bez pilotażu, bez wizji całości systemu. Edukacja potrzebuje stabilizacji, a nie hektycznej zmiany. Ten druk na tym etapie należy odrzucić i mówię to jako praktyk.
To właśnie po tej wypowiedzi kamera sejmowa uchwyciła, jak Donald Tusk ma jakieś pretensje do Barbary Nowackiej, co może zwiastować jej dymisję.
Dziękuję bardzo. Nie było.
A chwilę wcześniej także poseł PiS Dariusz Piontkowski atakował Barbarę Nowacką za to, jak deformuje polską szkołę w zakresie nauczania. Już teraz choćby zakaz zadań domowych jest powszechnie krytykowany przez rodziców i nauczycieli.
Chcą doprowadzić do tego, aby polskie szkoły publiczne spotkał ten sam los, co szkoły publiczne na Zachodzie. Czyli żeby nie uczono, a żeby tam się dzieci po prostu bawiły. Chcą doprowadzić do tego, żeby ci, którzy chcą swoje dzieci dobrze wykształcić, posyłali je do szkół płatnych. Trzeba się temu zdecydowanie przeciwstawić, bo rzeczywiście będzie tak, jak piszą internauci, że polskie szkoły publiczne będą przygotowały tylko i wyłącznie do tego, aby Polacy byli zbieraczami Wiadomych produktów w Niemczech. Czas powstrzymać destrukcję polskiej szkoły, czas zacząć, aby polska szkoła rzeczywiście odpowiadała interesom narodowym, aby dobrze kształciła i aby to była polska szkoła, a nie szkoła kształcąca tylko i wyłącznie na potrzeby Europejczyków i Niemców.
Ale nie można pominąć czołowej klęski Barbary Nowackiej, czyli edukacji zdrowotnej, na którą prawie nikt nie chce chodzić. Wspomniał o tym w tym tygodniu były minister edukacji Przemysław Czarnek podczas pytań w sprawach bieżących, czym wywołał panikę u odpowiadającej wiceminister edukacji.
Pani naprawdę ma tupet. Wychowanie do życia w rodzinie było rozwijane i tak na to wychowanie do życia w rodzinie chodziło, chociaż było nieobowiązkowe i nigdy miało nie być obowiązkowe, chodziło więcej osób niż na pani osobisty, personalny sukces, na edukację zdrowotną tak zwaną. Bo na edukację zdrowotną chodzi wyłącznie trzydzieści procent, a w szkołach ponadpodstawowych w Warszawie osiemdziesiąt sześć procent nie chodzi na to edukację zdrowotną. Moje pytanie jest takie, proszę powiedzieć szczerze, będziecie dążyć do tego, żeby to było obowiązkowe, skoro macie taki sukces w cudzysłowie edukacji zdrowotnej, czy też poprzestaniecie na tym, co wywalczyli rodzice, prawie rodziców do wychowania do życia według swojego światopoglądu?
Katarzyna Lubnauer próbowała odwrócić kota ogonem, jednak liczby, które podawała, były wciąż lepsze niż te, które osiągnęła Barbara Nowacka w sprawie edukacji zdrowotnej, która zawiera pełno lewicowej ideologii.
Zacznę od tego, że podam precyzyjnie liczby. Rok dwa tysiące dziewiętnasty dwudziesty pięćdziesiąt procent chodzących na wychowanie do życia w rodzinie. dwadzieścia dwadzieścia jeden czterdzieści sześć procent. dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa to wtedy chciało być, zdaje się, priorytetem, czterdzieści procent. dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy trzydzieści dziewięć procent, dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery trzydzieści pięć procent, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć trzydzieści trzy procent. Widząc tą tendencję dokładnie, ale to jest wasz przedmiot z waszą podstawą programową i z, waszym, i z waszymi ramówkami. Natomiast, natomiast przewidywania na ten rok, przewidywania na ten rok byłyby trzydzieści procent, a na przyszły rok dwadzieścia sześć procent.
Lekcje równości wydaliście w dwa tysiące dwunastym, książeczkę Poradnik dla nauczycieli.
Taką tendencję liniową miała wychowanie do życia w rodzinie.
Bardzo proszę, szanowni posłowie, pani minister, bardzo proszę, nie przekrzykiwać się.
Natomiast chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz.
A Katarzyna Lubnauer później znów nie odpowiadała na pytanie Przemysława Czarnka, a prezentowała jakieś wykresy, zamiast przyznać się do klęski, czym sprawiła, że były minister się wściekł, włączył mikrofon i zaczął się z nią kłócić.
Wy nie tylko doprowadziliście do zniszczenia polskiej szkoły, jeśli chodzi o wiedzę uczniów, co pokazałam przed chwilą na grafice, która pokazywała test PISA, ale również jeśli chodzi o zniszczenie, jeśli chodzi o sytuację ekonomiczną i wydatki na oświatę. Proszę Państwa, w ciągu ośmiu lat rządów Prawa i Sprawiedliwości doprowadziliście do tego, że z dwa i trzy procent P K B nakłady na oświatę spadły do jeden przecinek osiemdziesiąt siedem procent P K B.
My w ciągu trzech lat, czyli w budżecie dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dochodzimy do stu piętnastu miliardów złotych, czyli z jeden przecinek osiemdziesiąt siedem do dwa przecinek sześć procent P K B.
Proszę odpowiedzieć na pytanie. Proszę odpowiedzieć na pytanie. To są pytania posłów do ministra. Proszę odpowiedzieć na pytanie.
Sytuacja stała się jeszcze bardziej kuriozalna w następnej chwili, gdy zamiast odpowiedzieć na pytanie, zaczęła twierdzić, że PiS nie ma pomysłu na pytania. Gdy poseł Czarnek powtórzył konkretne pytanie, minister od Tuska zaczęła mówić o programie okrzykniętym mianem Willa Plus, w którym w tym tygodniu pojawił się problem, który według Przemysława Czarnka można rozwiązać zgodnie z umową zawartą podczas przyznawania dotacji. Katarzyna Lubnauer robiła jednak dalszą gimnastykę, by dalej nie mówić o klęsce swojej przełożonej Barbary Nowackiej.
Ja widzę, że wy nie macie pomysłu na pytania, ale ja rozumiem, że ja rozumiem, ja rozumiem, że jeśli chodzi o pieniądze, to najlepiej wam wyszedł program Willa Plus.
Nie, konkretne pytanie. Edukacja zdrowotna w przyszłym roku.
Dzisiaj dowiadujemy się, że jedna z tych nieruchomości, którą daliście milion złotych na to, żeby sobie kupili willę, ci, którzy beneficjenci programu, chcą sprzedać ją za blisko trzy miliony złotych.
Bo to jest bez sensu całkowicie. No. Ma pani pełny obowiązek odebrać willę, tak zwaną willę, jeśli jest niewykorzystywana w celach edukacyjnych.
Pieniądze, które powinny iść. Pieniądze daliście ludziom, którzy mieli
Przepraszam bardzo.
Więc niech pani nie kłamie.
negatywną opinię.
Nie
Daliście
Pani
dopełniła pani
ludziom, którzy nie
minister,
obowiązku.
mieli.
To jest zabezpieczone na hipotece.
pani minister, proszę na chwilkę przerwać.
Proszę odpowiedzieć na pytanie.
Szanowni posłowie, nasze obrady rządzą się pewnymi zasadami. Był czas zadawania pytań, teraz jest czas odpowiedzi. To, że bardzo proszę wysłuchać, co mam do powiedzenia. To, że państwo mają możliwość włączyć sobie mikrofon, to nie znaczy, że mają prawo państwo przerwać każde zdanie pani minister. Ja rozumiem, wszyscy już usłyszeli, ja to powtórzę, państwo posłowie żądają odpowiedzi. Teraz jest czas dla pani minister, proszę kontynuować swoją odpowiedź, a państwa posłów proszę już o niewchodzenie w słowo. Bardzo proszę.
Powiedz, powiedzmy jasno. Pieniędzmi publicznymi gospodarowaliście w ten sposób, że podmiot, który nie realizował żadnych działań edukacyjnych, który dostał negatywną opinię, jeśli chodzi o nawet tą komisję, którą powołaliście, dostał milion złotych, za którą kupił nieruchomość. Ta nieruchomość nie służyła dzieciom, tylko służy jako escape room, a teraz po latach sprzedają. Są wnioski o zwroty, natomiast ponieważ w tej procedurze nie przewidzieliście metod, nie przewidzieliście metod zabrania tych, dlatego że nie było wskazane, jakie konkretne działania mają podejmować te podmioty edukacyjne. Nie wskazaliście dla ilu osób, w jakim wymiarze, jak często, za, czy bezpłatnie. Nie, to wy doprowadziliście do sytuacji, w której prokuratura się teraz tym zajmuje, ponieważ nie zabezpieczyliście pieniędzy publicznych.
Przemysław Czarnek musiał się wykłócać i krzyczeć, by wreszcie otrzymać odpowiedź od Katarzyny Lubnauer, która była komicznie krótka w porównaniu do jej wywodu, który odwracał kota ogonem.
Milion złotych daliście podmiotowi, który teraz za dwa i siedem miliona chce sprzedać tą nieruchomość.
Niech pani nie straszy prokuraturą. Co z edukacją zdrowotną na przyszły rok? Będzie obowiązkowa czy nie? Co z edukacją zdrowotną na przyszły rok?
Kredytowaliście go. Edukacja zdrowotna jest przedmiotem, który jest potrzebny wszystkim dzieciom i młodzieży.
Będzie obowiązkowa czy nie? Będzie obowiązkowa czy nie?
Ja wiem jedno.
Będzie obowiązkowa czy nie?
Przez osiem lat niszczyliście polską szkołę.
Będzie obowiązkowa.
Tak, uważamy, że powinna być obowiązkowa.
Czyli będzie obowiązkowa. Dziękuję za.
Dziękuję bardzo, pani minister.
A co wy o tym sądzicie? Czy Donald Tusk wreszcie wyrzuci Barbarę Nowacką z rządu po tym cyrku? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.